Witam serdecznie, kochani widzowie, Olimpiadka znowu. Ze mną pevor, Rysiu, graczol, Wazon, Naturalson.
Siema.
Elo.
Siema.
Hello.
No a dyscyplina, widzicie, rzut kulą, to jest
No to jest to ostatnie.
Rowery.
Rowery.
rowerki. No, rzut kulą, oszczepem, skok wzwyż, platforma, skakanie do
Ach, ale gówno.
To jest według gąski z rowerki, to jest pedałowanie.
wody i rowerki.
No,
Pedałowanie.
Tak.
łuku. Bo w Poniatowej kurwa nie ma rowerów.
Taką
Nie no, mieliśmy, stary. Już jeszcze chudy byłem.
Mieliście, dopóki cyganie się nie pojawili tam.
Chudy jeszcze byłeś, a co się stało?
No nic, nie rób twoje lenistwo, kurwa.
No, przestałem z domu wychodzić
Brak aktywności
Chłop co?
No ale ja też z domu nie wychodzę.
fizycznej, kurwa, zerowy testosteron.
i zakochałem się w fast foodach.
No to czyli dieta zjebana.
Co ty pierdolisz, go tak poniatowej fast fooda nie było.
Ale przecież mówię o Wrocławiu, głupeczku.
Aha, dobra.
No ale kurwa, ja pierdolę.
Przecież w Poniatowej byłem chudziutki.
Ale jak brak aktywności? Przecież często siada.
Gąska mówi komuś, że jest głupeczkiem, a kurwa i jeszcze ma rację, to jest coś niesamowite. Co to było? Jakie guziki?
Co to jest?
Do góry tylko.
Najpierw A, potem do góry.
Kurde, nie, co ja odjebałem?
Chujowa siła.
O Boże, ale kakaraka.
Oj, źle.
Dziękuję.
Ale co ja odjebałem?
Dobra.
Ile angla musi być?
3, 5.
Patrzcie, ile ja rzuciłem, kurwa.
No to...
Kurwa mać.
<laughs> 17.
No to...
17.
No spoko, ja też.
A ile pevor miałeś?
<laughs> Ile?
2, 4.
A do jebnięcia jest.
To jest do jebnięcia, no.
5, ja miałem perfect angle, ale chujową siłę miałem.
2-4 jest do jebnięcia? No wiadomo, wiadomo.
No jest.
No tak.
Proszę cię, człowieku, proszę cię.
Ja na 37 rzuciłem niewiele mniej.
O kurwa, good angle.
Kurde, 31, co to
36.
35 do boku.
kurwa?
No
No gonimy, gonimy.
35 do
Chyba nie jest trudne, kurwa.
Kurwa. Ile zajebałeś? 2, 4?
No, 23, 34, ale mówię, że nie jest trudne, bo
Nie, 2, 3.
Mogę się
kurwa...
Ale mówię...
założyć, że nikt 2-4 nie jebnie poza Pevorem.
No ale mówię, że gąska, bo tam mówi coś. Gonimy, gonimy, a 2-2 zajebał.
To debil jest, człowieku.
Popatrz teraz. Mam to. O kurwa, nie mam.
Kurwa, 32 kliknąłem i
No
Kurwa,
chuj.
on ma to, on
3,
krzywo, krzywo.
ma to, stary.
7.
Też 32, jeszcze krzywo.
Krzywo poszło i chuj, byłby rekord, kurwa, jak chuj. Ale krzywo jebłem.
Dobra, chociaż medal mieć.
Patrz to, o 4
Nie mogę 22.
Kurwa.
cm pevor lepszy, kurwa. Nie, więcej. Dobra, nieważne.
35, troszkę krzywo.
3, 4!
Kurwa, 34.
Kurwa.
O Boże.
Kurwo!
Ile? Ajajaj.
Ale lipa.
<laughs> No 2-4 wyjebać jest ciężko, nie?
No nie da się.
Trzeba perfect angle i prosto.
Węgel po prostej, kurwa, max siła.
No.
No 2-2 to jest easy.
Ale akurat siły nie trudno nazbierać tu.
No nie i wy, nie? Ale kurwa, ja zwolniej zrobiłem trochę i spadłem, ten pasek się skrócił jakby. No teraz też mi się skrócił trochę.
O!
O
Perfect angle i trochę
Kurwa i
kurwa.
krzywo.
zeszło, oczywiście.
Może pobiję.
No minimalnie zeszło, kurwa. Ale wszystko walę powyżej
Ja pierdolę.
Pobił.
22, także nie jest źle.
Miałem wszystko perfa i nie da się 2-4 wyrzucić.
No jak ty walisz perfo 23,64? No to chujowo klikasz to, a...
Krzywo trochę ci musiało pójść.
Chujowo to ty kurwa loda robisz.
To prawda.
No, czyli przyznali się, że byli gejami. Dlatego tych map mu szuka teraz.
To prawda, bo nie robiłem nigdy.
Na hide and seekach. Kurwa mać.
Chujowo.
36,
Ręka mi krzywo, no
1.
kurwa.
chuja.
No znowu krzywo.
No nie, co, kiełbachę wpierdalasz już, czy co?
No i ryj pełny.
Nie,
A,
Piwka pita, tyle.
obiadek.
posypaną kawą, kurwa.
A co jesz?
Czwartek.
No co je, kutasa je, no kutasa.
Paluszki rybne z frytkami, z surówką.
A ja lubię takiego śmiecia zrobić, takiego typowo paluszki rybne, zajebane z patelni i
Kutasa żryj.
Tak.
pierdolnięte w chuj keczupu na to i frytasy, kurwa, a Wiko Juliet, kurwa, czy jak się nazywają, Julien?
Wiko żuje.
No, najlepsze, kurwa.
A to ja mam akurat zapasówkę w
Też miałem dzisiaj paluszki rybne jeść.
A, bo ci poleciłem.
zamrażarce. No.
No, kozak są, nie?
Nie wiem, jeszcze nie jadą, bo czekają na...
A to od chłopaków tu wziąłem z Wrocka ktoś... Nie, ja je kupiłem i mówi, wszyscy zachwalali. O, chyba tak było, ja je losowo kupiłem.
Zastanawiasz się, gdzie kupić bądź wymienić swoje skiny? Pirateswap.com, polska strona. Logujemy się poprzez Steama, możecie wymienić swoje skiny bądź kupić. Plus możecie fajnie zarobić, jak fajnego crafta znajdziecie. Zaraz coś poszukamy. Po lewej macie swoje skiny, po prawej skiny, które są na stronie, jest ich masa, jak widzicie. Widzicie wartość moich skinów, nie są one zaniżone, jest to uczciwa cena, by sobie wymienić skinka. A jak chcecie dodawać konto, pyk, wpisujecie kodzik ogkuba w tym miejscu i dostaniecie aż 35% więcej przy doładowaniu. Dobrze słyszycie, 35%. Doładujecie $1000, macie 1350. No i mnie wspieracie. Wam oczywiście dziękuję za wspieranie. A wymiana skinów jest banalna. Zaznaczam jego kałacha, biorę tego kałacha, jeszcze jakaś naklejeczka jest. Klikam potwierdź, dostaję po sekundzie ofertę wymiany poprzez stronę, no i cashback wraca na konto. Są to realne pieniądze. A my teraz poszukamy fajnego krawcika. Awka za 90 dolców, sama naklejka Shoxa kosztuje 42 dolary. Tutaj coś dla fanów WP 2014, 16, 18, 15, 17. Prawie wszystkie naklejki. Też fajny krawcik. Na stronie są też giveawaye, możecie dołączać, a jak zdobywać punkciki do giveaway jest to banalne. Tutaj macie wszystko wyjaśnione. Doładowanie salda, wymiana skina i za to dostaniecie określoną ilość punktów. Na stronie macie też osiągnięcia, jest taka mapa piratów, gdzie możecie odblokować zadanie i odebrać za to pieniądze. Wyspa skinów, archipelag, wszystko działa tak samo. Klikacie na zadanie, macie wyjaśnione, co musicie zrobić, ile za to otrzymacie pieniędzy. Jak odblokujecie te zadania, to będziecie mieli obszar zablokowany, odblokowany, za który jest więcej pieniędzy do zgarnięcia. Coś fajnego można uzbierać z tego. Życzę wam udanych wymian i fajnych craftów.
O
Albo ktoś
To Javelin.
kurwa, Javelin znowu.
powiedział mi... Albo ktoś na tym spiku mi powiedział? Nie pamiętam. Nie, wtedy do
Dobra.
Dobra, znowu pevor niech zasakuje i będzie git.
spika nie wchodziłem.
No
Jest skok
No.
tak.
tutaj, czy nie?
Kiedy byłem
Co?
Co?
streamerem.
Co ty mówisz?
Nie ma skoków w dal, buja, jaja, samuraja.
A, nie ma, chuj.
Jest tu skok, no?
Pierw w dół, potem w górę, tak?
Tak.
Tak.
W dół i w górę, no.
O, perfect speeda mam.
Ja mam z dupy.
Ale 30... Aj chuj.
Dobra, Lipton.
Kurwa i 33.
Kurwa, 34 Engel.
Jeszcze faula zajebałem!
Ktoś prawie 100 wyrzucił.
Michał pewnie.
Nie.
Pevor pewnie, bo się kurwa nauczył przez jedną gierkę.
Nie. A skąd ty wiesz, kto prawie stówę rzucił, jak ty jeszcze...
No mnie było 99 napisane,
<laughs>
No bo tam to jest ten pasek, to jest world record, kurwa, debilu pokazany, nie, że ktoś rzucił.
jak byłem za nim. Aha. Okej. Dobra. Dobra.
O Boże, spira zjebana, nie ma po co rzucać już, szczerze mówiąc.
Kurwa, krzywo.
Rzuć to, kurwa, leć, leć tym javelinem, leć!
Ciągle też krzywo rzucam.
Leć, leć!
<laughs>
Leć, kurwa, leć!
Javelinem.
Ty Javelin to z wojną na Ukrainie kojarzy, kurwa, tylko.
Kurwa.
Ty kurwa! O równy metr!
Dobra, to tak to chujowo jest.
Ty kurwo! Ty kurwa chomiku jebany.
Inaczej złapałem ten, gałkę.
Juta złap, kurwa, ja pierdolę.
Inaczej gałkę złapał.
No tak.
O
Kurwa,
36 prosto, dobra.
kurwa, 39 zajebałem, ja pierdolę.
znowu krzywo.
No ale co?
Nie no, ja tych 9,7 nie przebiję, kurwa.
O, 9-9.
Nie no.
No było perf in stówy, nie było?
Dygas nie
Co?
Co jest?
wyjebie, myślę.
Perfa zajebałem.
Nie no, stówy to już nie przybiję, tylko trzeba poprawić, żeby natural mnie nie jebnął.
Jak kurwa to jest możliwe?
Kurwa, znowu krzywo.
Ja pierdzielę.
Kurwa, krzywo, perfekt, wszystko bolku krzywo, kurwa, byłaby stuwa, jak chuj, naprawdę, byłaby. Gdyby nie krzywo.
Ale tracici.
Jeszcze faul zajebałem, kurwa, było okej.
No było okej, ale faul.
Dobra, gdzie za paluszka rybnego, fiuta, kurwa, psiego.
Wreszcie nawet 80 nie
Czy tam koziego.
O, ej, Blackus goni, Blackus
masz.
No bo teraz spaliłem.
goni. No co to myślisz?
Dobra, teraz.
Teraz rodzina.
Kurwa, perfect angle i krzywo i
36, kurwa, za
Kurde.
chuj.
szybko jeszcze.
No
3,
Kurwa.
niestety, niestety, nie będzie
6.
A ja teraz fauluję coś często, kurwa.
doganiał.
Za szybko wyrzuciłem.
Dobra, pobiłem
Ty jesteś faularzem,
Dobra, Dygas się wpierdala.
swój.
faulujesz.
Ty kurwa, cwelu dygasowy.
Kurde Dygas, kurwa Dygas.
Jebno, wjebał się,
Co jest?
On się zawsze musi
wjebał się.
Ale do tego geja zabrakło z przodu, no.
wpierdolić.
Dobra, teraz.
Pany, kurwa, cwelu dygasowy.
A, zjebałem tempo, jakiś dziwne jest.
Tempo zjebałem, no.
Dobra.
Ja pierdzielę.
Perfect angle i krzywo. Zawsze jak jest perfect angle,
Krzywo.
37 angu.
zawsze jest krzywo, kurwa. A jak jest perfect speed, to jest kurwa 36, kurwa, po prostu.
Ale lipa.
Dobra, jak Dygas teraz pierdoli, to GG.
No lipa.
Jebno.
Pevora w dupę!
Co jest?
Stówę jebną, no.
Ło.
Życie, kurwa, w Wazonowie tej.
Życie. Pierwszy raz stówę zajebałeś, co?
Tak.
Ja raz zajebałem, czy nie?
Miałeś
Ja chyba raz zajebałem, nie?
Ty miałeś stówę.
Przypadkiem.
Grubo.
Kurwa, no grubo, grubo.
No i u siebie bez medalu jestem.
No i dobrze, jebać psa jak sra i tyle, no. I w kupę. Umyj dupę.
Nawet Blackus miał medal u siebie, a ty?
Zrałeś jak spałeś, kurwa, hajs przejebałeś.
Ale jeszcze dużo konkurencji.
A co teraz jest?
To teraz?
Chuj cię to
Wyż.
Skok przez
obchodzi, a pytać się możesz.
To.
wzwyż chyba.
Ja pierdolę, serio, kurwa?
Krok przez wyż i chuj.
Skok przez wyż.
Nie, to jest tak, ja tego nie... No kurwa.
No dobra, rycz tam, człowieku, nie wiem, zmutuj się.
Ile się ustawiało tutaj?
Nie wiem, ja walę 2,20 od razu.
Ja 1,90 m ustawiam.
Albo 2,30, 2,30 walę.
A, walę dwóje i chuj. Do góry i na dół, tak?
Jak do góry i na dół, ty pierdolnięty jesteś?
No to jak tu się skakało?
No zjebałem.
Jak się skakało?
No nabierasz speeda i gałka do góry, X-em, znaczy, a podwijasz nogi później.
To może nie ogarnę znowu, no.
Może nie ogarnął, no.
No.
Może nie wiem, o co chodzi.
Za mało ustawiłem.
Ciągnij kitę, kurwa.
Ale jak on nie wie, o co chodzi, to na spokojnie.
No spokojnie.
O kurwa.
2,30.
2,30, jaki kurwa cwel bity.
Niesamowite.
Rysiu co wykurwił i tak patrzy, chuja w Pevora, bo to jest ograny człowiek, ale zobaczcie Pevora, co wy, Rysia co wyjebał.
Ale to na spokojnie, stary.
<laughs> Miałeś zapas czy
A. Na
Tak.
na...
spokojnie. Chciałem zobaczyć te miny, kurwa, tą mimikę
I kurwa mówi to z fiutem kota w mordzie, nie?
Ledwo, ledwo przeskoczył i tam wiesz.
twarzy. Kurwa! Zatwierdziłem to samo!
Dobra, 2,40.
Dobra, tyle skoczymy.
O kurwa, speeda zjebałem.
Ja pierdolę, ja skoczyłem to samo, zaznaczyłem.
Ja też.
Ale gówno.
A ile to trzeba stopni najlepiej?
4,5.
Ile jebnęliście?
Nie wiem, kurwa.
W końcu przeskoczył cwel.
Kurwa, milimetry.
Co ty gąsko odjebałeś? Jak ty miałeś 1,90 m, teraz 1,74 m skaczesz?
Kurwa.
Mam 2,20.
Kurwa, ja nie mogę tego speeda wyczuć tutaj dobrze.
Dupą zawadziłem. Zjebałem.
Ła!
A czemu 1,74 m ci A dobra, to mi się zbugowało.
Ła!
Dobra, nieważne.
2,40, co za typ, kurwa.
No
Możesz pevor wypierdalać na przykład?
chłopek jest mocny,
<laughs>
Nie, nie, nie.
nie? Chłopek jest mocny.
Dobra, zwiększamy.
2, 2, 4, 2.
Ajajaj. Okej, za dużo, spoko.
Dobra, perfekcyjny speed muszę.
O, Rysiu goni, kurwa, śmieć.
A stuchy.
Nie, nie zrobię.
Kurde!
Ja duży zapas chuj jeszcze.
Ma zapas w chuj
Zjebałem, dobra.
Jest gówno.
Aj.
Kurwo jebana.
26 skoczył.
Ajajaj.
Ale natural ma dwójkę, ma dwójkę.
Ale spokojnie, ja tam dobiję się.
Jak coś to...
Jestem dumny, że skoczyłem w ogóle.
Dobiję się, wiesz?
Ogólnie 2, 4, nie widziałem, żeby ktoś więcej niż 2, 4, 4 skoczył, nie? W tej grze.
Za szybko nogi podniosłem.
To zobaczysz teraz, patrz to.
Kurwa.
Ja pierdolę, nie.
O Boże, ale speed z chuja.
Ach. No tego Pevora raczej nie ma szans pierdolnąć, kurwa.
No ciężko, ciężko.
Nie, ja mam tego, ten skok, kurwa. A dałem za bardzo do góry, dobra, nieważne.
O kurwa, też do góry wyjebało mi lagę.
Dobra, w końcu.
Nagę? Nie wiem, ja nie mogę kurwa perfect angla zapierdolić.
A nie mogę dwójki.
32, ja pierdolę.
Udało się?
Kurde, wazon, jak kurwa
Personal besta
No,
też leci.
pierdolnąłem.
co on skacze?
Kurwa, patrz!
2, 3, 2.
Jeszcze Rysiu mnie jebnął.
Ja wyjebałem rekord życiowy, a wy mnie kurwa jebnęliście tej.
To ciebie jak leszcza zwykłego. Kurwa, Dygas 2, 3. Dygas, ty jesteś ten, jesteś porządnym tutaj graczem, nie jakimś kurwa
On skacze po naturala kutasie, to umie.
No to prawda akurat.
ochlajfusem, nie jesteś.
No to prawda akurat.
To umie.
Jak tam się ładnie
Jakim cudem.
Skacze po kutasie, to umie.
wygina.
Oj, speeda zjebałem.
Znowu personal best, kurwa, jedziemy z kurwami. <laughs> Gdy to przebije, kurwa, fiut pewnie.
Ja w tym skoku, co miałem na 2,28, myślę, że 2,40 spokojnie wyjebał, miałem perfekta.
Też jestem z siebie dumny, 5, żadnych x-ów nie mam, kurwa. Rozumiecie? To jest życiowe moje. I dwa personal besty.
Nie wiem, nie
Dobra.
O, jest, kurwa,
skaczę kurwa zjeb.
No niestety.
jest.
Znowu pobił?
Ile? 2, 3, 8, łe!
Jebany Ja!
Daj mi chuja gąska, kurwa.
No. Żeby 2, 4, 0 nie skoczył teraz.
Ja teraz daję 2,42, żeby cię pierdolnąć pedale.
Ale... <laughs> To nie skoczysz tyle akurat.
Typ jest o 2 centy lepszy i coś kurwa będzie pierdolił.
No jak krzywo, kurwo jebana.
Ajajaj.
O kurwa, ale kurwa kota spierdoliłem.
Speed za mały.
Udało się?
Aj, kurwa!
Znowu personal best, kurwa, Ameryczka, widzowie. Proszę, żeby Gąska zjebał. Jak Gąska zjebał, to mamy to.
Kurwo, no było dobrze, było
Przebiłeś mnie?
Tak.
To ja dałem 2,42.
dobrze, no.
To dobrze, to cię jebać, bo nie skoczyłeś ni chuj tego.
Ja pierdolę.
Jak możesz robić atak na pierwsze miejsce, jak masz niepewne trzecie, kurwa, powiedz mi.
Zawadziłem dupą, kurwa.
Powinieneś atak na Dygasa robić, kurwa.
Też zawadziłem dupą też.
A nie 2,40 dałem, a tak na Dygasa.
Oj, pevor.
No, to na Dygasa, okej.
Michał 2, 3, 6, to też
Kurwa.
Patrz, i 0 x-ów, żadnych x-ów, każdy chociaż jednego.
ładnie. Patrz Blackusa, patrz Blackusa.
Żadnych x-ów. To jest miejsce, na którym pada
<laughs>
<laughs> Blakus jesteś...
prawie rozjebałem.
Ile sobie dałeś, Blakus?
Ja potem 2,30. <laughs> Ale co, stary, no.
Ja kurwa jestem z siebie dumny, to jest moja życiówka poszła jak
Ale
Speeda muszę wyjść.
chuj.
Michał, widzisz, mówiłem ci, że to było, że to jest ogólnie dosyć proste, a ty mówisz kiedyś, że to zjebana konkurencja jest.
No bo ja z tym speedem się pociłem, bo tam trzeba między paski jakby się utrzymywać. A ja
No.
Tak.
myślałem, że trzeba na fullu się utrzymywać cały czas. I za chwilę przestrzeliwałem. A potem nie zwróciłem uwagi, że ta strzałka, która jest na skodrze, musi dać kąt, to ona jest bliżej góry tak jakby. Dobra, i trzecie miejsce raczej mam, tu nawet jak przegram to ze sromotnie to jest dobrze, nie? A to jest
To ja tutaj ostatni jestem na pewno.
No ja honorówkę muszę.
ona pięta Achillesowa.
Wiesz, tego nie lubię.
Dobra, chyba będą dobre noty.
Dobra, ja zero.
Ja pierdolę, no będą, deska będzie kurwa w piździe. Tu trzeba, nie można za szybko.
7,5?
Dlaczego tak mało dostałem, kurwa?
Czego 7,5 mi dał?
Jest total, nie?
Tak.
Ja pierdolę,
Kurwa.
Rysiu 8?
zajepierdoliłem.
No.
Ja się to mi
Ja nie rozumiem, czemu tak mało dostałem.
No Rysiu, kurwa, na bombę skoczył.
Stary, ja na bombkę normalnie. Na blachę tak zwaną.
Ole decha, ja pierdolę!
Aha.
Dobrze. Okej, noty spoczko.
O, teraz normalne, kurwa, dostałem.
Ole tragedię skoczyłem, nie?
No ale natucha.
Natucha, natucha. Michał jeszcze skacze.
Ale Rysiu progres, Rysiu progres.
No, wiadomo.
No tak, za 8 na 50.
Stary, ja tu maksymalnie miałem kurwa 80 coś punktów.
Ja dopiero od czwartego się będę mówił, bo tam mi się musi...
Ale jakim cudem masz 3 guziki?
Stary, ale ja mam, wiesz, trójkąt, kółko, X.
Michał.
Chyba Michała wywaliło.
Michael? Michael?
No.
Michael Scofield.
To Rysiu nie będziesz ostatni.
No.
Nie będziesz, no kurwa, ja nie. Mnie to kurwa gówno przerasta, nie? Ogólnie tak w chuj.
No ale mnie też, ja spokojnie. Ja nie wiem, co tu się kurwa dzieje. Wszystko klikam tak jak ten.
Jak dasz albo dam za wcześnie, tak jak dasz, nie wiem, to trzeba jakieś idealne tempo wymierzyć.
Kurwa, murzyn jak skacze, ale on się pogubi, kurwa, jak będzie więcej klawiszy.
No tak.
Pogubi się, pogubi.
Natural, jak najszybciej klikasz tą lewy dolny rolkę, czy co?
Tak.
Ja jak mi się pojawia ta rolka tam.
Od razu.
Jak klikam jak najszybciej, to mi kurwa wali deskę.
Nie, tam musi się pojawić ta rolka na dole. Będzie ci się wyświetlać tak jak...
Pokazuję ci, że to L w dół i dajesz w dół od razu.
No.
Zjebałem, mam dechę. Kurwa.
No, ja dałem od razu i dechę zajebałem.
Już nie mam szans.
Ale nie jestem w stanie jebnąć tyle co wy, stówy czy tam 90, ni chuja.
Pierwsza decha w życiu.
Tak, pierwsza decha w życiu, wiadomo, gąska.
No tak.
Kurwa, ale czemu tak mało? Murzyn też ma mało w sumie.
Jeśli ja z DNF-em, kurwa, jestem lepszy, ty kurwa inwalido jebany z Hajdem Medinem, kurwa.
Masz inne klawisze. <laughs>
O, blisko rekordu mojego, 78 i chuj.
<laughs> Dobra, trzeba się skupić.
A bardzo ładnie teraz padłem.
Kurwa, lewy, lewy góra.
Zjebałem już. Wszystko zjebałem.
Chuj mi piszę,
Ja za późno,
Kurde, ja też.
ja nie trafiłem.
ten Y jebany.
Wszystko zjebałem.
To był słaby skok chyba.
Ja mam zero tutaj, myślę.
Zobacz mój kurwa jaki dojebany.
Dygas tam, kurde.
Kurwa.
Co ja kurwa zrobiłem?
8. Gąska dobrze.
Gonimy tego Murzyna, gonimy.
Dobra, Dygas teraz walisz 8 i na dwójkę się wpierdala.
Weź, człowieku, weź.
Normalnie.
Peworku, peworku.
No, decha, decha, decha.
To tutaj będzie decha, nie?
<laughs>
To jest ciężkie.
No ja zjebałem tamto.
No i deskę zajebałem, kurwa!
Po co psułem?
Zawsze, kurwa, to samo.
No i dziękuję, kurwa, Murzyński,
Kurwa.
Dobra, masz ten złoty, kurwa, ta deska.
dziękuję.
Tyle samo zajebałem, co Dygas.
Zawsze muszę tam pierdolnąć dechę na tym końcu, nie wiem czemu.
Nie wiem, Tuśka, nie wiem.
Dobra.
Kurwa, jakbym nie zjebał czwartego, to bym był drugi, no.
Oszukało nas.
Dobra, srebrniak przynajmniej wleciał, kurwa.
Srebrniak.
Dobra, teraz rowerki. Może one dodadzą.
Nie.
Nie no, rowerki tylko nie blokujcie, kurwy.
Bo co?
Bo nie.
I DNF-a mi dało.
Ja jeszcze ci kopa walę w GTA.
<laughs>
A, to było dobre. Jak się policja tym kasowała, jak oni nie znali wchodzić na serwer RP, a chłopy kurwa nie znadzą obsługi GTA, kurwa, nie? Takich podstawowych trików.
A na tych rowerkach jest jakiś, kurwa, bus, coś tam, czy...
Nie. Znaczy jest, stamina tylko.
Byle natural nie miał srebra ani złota i jestem kurwa w porządku.
Jak to się na X czy co?
No się to
Nie wiem.
Blokujcie. Na jaki X?
wchodzi.
Na A.
O, dobra.
Blokujcie gnidę tam.
No bo X jest na playu, kurwa, no w tym jest.
A, tylko A.
A no to masz...
Blokujcie Pevora.
Od plajaka masz?
No ja mam fejka od Plejaka i mam też od Xboxa, ale nie używam.
I czym się pedałowało? A do przodu w ogóle L-kę się dawało?
Kurwa.
Też mi
No kurwa,
Śmieciu niebieski.
zajebał w dupę.
No kurwa.
No kto to
Pierdalaj, blokuję Murzyna.
No wypierdalaj,
blokuje?
Ale nie blokujecie, kurwy.
kurwa! Jak można być takim śmieciem i blokować tylko?
Jak on zapierda?
Pierdalaj.
Skąd ty masz tyle staminy, kurwo
Dlaczego się tak...
Ja blokuję, kurwa, wyjebane.
jebana?
Dobra,
Blokuję,
Świecie jebana!
zjebałem.
wypierdalaj. Ja ich
Pierdalaj.
No kto mnie wyjebał?
blokuję, jedźcie chłopaki. Ja blokuję te kurwy jebane
Dobra.
Ja pierdolę.
policyjne.
O kurwa, we trzech
Jebnij mnie w końcu.
No kurwa, no wypierdalać ode mnie!
blokują, w czterech!
Kurwa, ostatni skończyłem, nie opłaca się blokować
Ty śmieciu!
No
widzowie.
No co to?
wypierdalaj, kurwa, Pevor dzieciaku jebany. Dygas też, kurwa. Jebany, kurwa, dzieci.
No i czwarty!
Dobra, byłem pierwszy, kurwa, przez chwilę.
Ta byłeś pierwszy, w dupie
No byłem.
Ja dwóch blokowałem.
byłeś, a nie pierwszy.
Ta, tam w trzech blokowali.
Personal best, dziękuję.
Pevor to jest bloker.
Kurwa. Pierdolony natural, kurwa mnie jebnie. Będę miał remis z nim na końcu.
<laughs> Pevor blokuje jak dzieciak, kurwa.
A, kokblok pierdolony, nie?
No.
A Michał jak mnie blokował, ja blokuję i jedzie kurwa.
Ta, w środkiem jechał blokował każdego.
No i mnie jebnął.
A ten debil Gąska nie ma żadnego medalu.
No nie ma żadnego.
Pije.
Rysiu też.
Dobrze, rowery dobrze.
To był ostatni, nie?
Ale ja w tamtym miałem,
Ale to są bracia, kurwa,
O, tamtym, też miałem w
Ale jakim tamtym?
zapomagał.
tamtym.
Tamten.
Znaczy, nie no.
Ja tydzień temu miałem i chuj.
Dobra, dziękujemy widzom za oglądanie i życzymy miłego dnia.
Ja też dam na koniec strzały.
Nie, nie, zmęczyłeś się już.
Archera?
No Archera, Archera.
I co jeszcze?
I cokolwiek.
No Archera i starczy.
Dobra, Archer starczy.
No, to Archer starczy.
O, no dobra.
Ale pevor to jest taki bloker, nie?
Dobra, nie płacz już tam.
To jest niesamowite, kurwa.
Dobra, tak najlepszy był Michał, jak czterech zblokował.
Ale to prawda, już ja miałem być pierwszy na tych rowerkach, to
<laughs> Michał Czterech.
Ja Murzyna musiałem blokować.
pierdolony zaczął blokować.
Ale puściłeś go, bo za mną był już jechał.
No kurwa, bo on gryzł mi opony jebany.
<laughs>
Wyprzedziłem go z lewej już.
No ale tak naprawdę się bałem o rower, że mi go zajebie potem, nie?
Ja też go z lewej jebnąłem Michała, bo środkiem jechał.
No.
Kurwa. Ja próbuję sprawę, a ten na środek się wpierdala.
Tak.
Akceptujcie. Pevor, kurwa, patriota, widać z Podlasia, kurwa. 6 ósemkę trzeba zajebać i tyle, no.
Dobra.
Kurwa, 9 jak flecioch.
O kurwa.
Uuu, dycha, dycha.
Kurwa, znowu 9 jak flecioch. Raz mi się tylko w życiu zdarzyło w punkt trafić, kurwa. Ten taki, wiecie,
9? Ja
ten
Kurwa, ósemka?
pierdolę.
środkowy.
Dobra, GG.
Kurwa, ósemka?
Czekam na wiatr.
Ja czekam na wiatr i mi z 6 daje 7, kurwa.
Ja im większy wiatr, tym mi łatwiej trafiam w dziesiątki, zauważyłem.
O. Ja szóstkę zajebałem.
A Blackus, co się
A, lipa.
Trzy dziewiątki, chuj.
dzieje?
Ale gówno.
Kurwa, tragedii nie było, kurwa, jak jedna dycha wpadła.
O kurwa.
Ja miałem same wiatry, kurwa, po 8.
No tak, wiemy, to masz zawsze gorzej.
No mam.
Kurwa, 9.
Dobra, nieważne.
<laughs> Jestem ciekawy, ile zrobi, jak nieważne.
1! Ty kurwo!
O kurwa, chyba też. Nie no, dobra, 10.
Wiatr 8 miałem, no. 6, to trzeba...
No na 8 jest łatwo, tam nie pierdol.
Na biały trzeba, kurwa, celować wtedy? Na biały.
Kurwa, 9.
Ale kurwa, flacici, kurwa.
9.
Dobra, ostatni już jestem, tak
O.
Ja
No
Nie, dobrze jest gówno.
zjebałem chuj.
to było.
Nie, spokojnie, natural niżej nie spadniesz chyba.
Nie przejmujcie się.
Ile tam pevor chowasz? 27? 26?
No jest pizda.
Ja pierdolę.
Dawaj na tuśka.
Może dyszka będzie?
23.
9. Ja pierdolę, a tragedia.
25. Ile miałeś? Ta, 25.
Dobra, Rychu, zawsze tak samo, no co.
No, no wiadomo.
Zawsze tak samo.
Zapomniałem, jak się strzela, kurwa.
To był pech, no.
Wiadomo, że pech. Bo Rychu czeka tak długo, aż mu się wiatr zmieni, on nie wie, gdzie ma ten.
A że Rychu w szoku, tak?
A.
No.
W końcu bingo, kurwa.
9?
Kurwa, 2 razy 9, co się odjebał?
No, dwie ósemki.
Daj się większy wiatr.
Ja nie walę po skosie, bo nie umiem. Walę, kurwa, góra dół tylko. 8.
Kurwa, 3 dziewiątki jak leszcz.
8 to kurwa tu gdzieś musi być. No.
O kurwa, ale teraz dobrze zajebałem.
No, dogonił mnie.
Gonimy Michałka.
Kurwa, dygas.
Dogoniłeś już w sumie.
Dobra.
Chujowo, chujowo. Dobra, 6 przewagi, no kurwa, podium może być.
8.
Kurwa, tragedia.
Gąska pod rysiem, on jest niepełnosprawny, przyrzekam.
<laughs>
Zjechało mi, stary.
Tak.
A, zjechało. Tylko tobie zjechało, wiadomo.
Ło kurwa, tak z pół centymetra obok kurwa czerwonej kropki. Znaczy czarnej znaczy się.
Kurwa, 7.
No ja pierdolę te skosy, nie da się
Fucking shit.
Dobra.
grać.
Kurwa 9 na 0 wiatru i chuj, ale odjebałem ty.
Fucking shit.
O kurwa, 9 będzie?
Kurde.
No kurwa, było szansa na dychę. Dobra, chuj w dupę, jak dycha z jedną dychę, to mnie pierdolnie tej.
Dobra, lipa jest.
Ja pierdolę.
Czekamy, czekamy. O.
Daj ten wiatr, kurwa.
Dygas na wiatr, czeka, kurwa, nie zestraj się, chuja wygrasz, a nie.
Dobra, rucham cię, Michaelku. A nie rucham cię, bo masz dychę. Miałeś dychę.
No, dogoniłem Rysia.
Tak, bo się zajebałem, miałem jedną dychę, no.
Gonię, gonię, panowie. A nie, nie, już chuj, po zawodach.
Już koniec jest, kurwa, pajacu.
<laughs>
Ja pierdolę, żebym nie zjebał jednego.
Nie, gracze dzisiaj klasę pokazał jak chuj, nie?
A my tu
No.
Ziomek, rzeczy się tu działy.
na dole.
Dobra, no. Koniec.
No koniec, koniec. Bez medalu widzowie niestety.
No co chcę.
Ale no tuśki mi dobrze poszło, możecie zobaczyć.
Nie, nie, tam ci źle poszło.
Nie, on nie wrzuci tego.
A nie wrzuciłem, dobra. No to mi dobrze poszło, złapajcie na słowa. Dziękuję za oglądanie.
Nie, źle. Nara.
Nie wierzymy ci.
Hej.
Elo.
Nikt ci nie wierzy.
Nara.